Także cześć, z tej strony Patryczek i witam was w kolejnym odcinku, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w taką gierkę jak Call of Duty Mobile. No i co? Y, Mam już tutaj troszeczkę poziomów wbitych, już mam dwunasty poziom, w miarę mogę wam parę rzeczy pokazać. Y, Mam dwa layouty odblokowane, tak jak każdy, natomiast tutaj niektóre też i bronki się odblokowały, niektóre tutaj mamy shotguna na przykład do próby, ale na razie zostaniemy tak jak jest. Em, ogólnie jakie są moje wrażenia z gierki? Na razie jestem bardzo, bardzo w nią wkręcony, gdyż em, pierwszą grą, w którą tak jakby naprawdę zacząłem grać, naprawdę się wkręciłem, był to Modern Combat pięć Blackout i wtedy mówiono o nim, że to był taki Call of Duty na telefony, kiedy jeszcze nie było Call of Duty Mobile, no nie? No i w tej gierce miałem ponad trzysta czterysta godzin, e, miałem em, w rankingu, byłem pierwszy w Polsce, tak, przez y, pół roku. Ogólnie to ja, mój kolega z klasy i jeszcze tam e, jeden kolega zmienialiśmy się tymi miejscami, bo w sumie myśmy najbardziej z całej, powiedzmy, Polski grali w tą gierkę. E, No i wtedy naprawdę nawet w miarę mi ładnie grało się, bo grałem na tablecie, który wtedy jeszcze był w miarę dobry, no nie? To był Lenovo Yoga Tab dwa, no nie? Teraz ten Lenovo Yoga Tab dwa już nie jest tak dobry, jak był kiedyś. No ale naprawdę, jeżeli chodzi o granie, no to wtedy było coś, jeżeli chodzi o to. I tak jakby powrót do takiego trybu, jaki wprowadza nam Call of Duty Mobile, jest dla mnie naprawdę bardzo satysfakcjonujący, gdyż to jest po prostu powrót do dzieciństwa, można było rzec. Chociaż Modern Combat pięć Blackout to jest gra z pierwszej, drugiej klasy gimnazjum, ale można uznać, że to dzieciństwo. A, jest, jednego zadźgałem. <laughs> Dobra, zmieńmy sobie layout na ten karabinek, bo jest to wiele fajniejsze od tej snajperki, też snajperkę nie mam rozwiniętą i czasami trzeba strzelić dwa razy ze snajperki, natomiast z karabinka no to ciśniemy. Nie wiem pojęcia, to siadło, ale po prostu przez przypadek troszeczkę mi się ruszyło. Co jest fajne? Fajne jest to, że można robić ślizgi, tak jak było to w Modern Combat pięć Blackout. Dużo jest właśnie rzeczy podobnych do tamtej gry, no nie? Co mnie właśnie bardzo, bardzo cieszy. W trybie Battle Royale mamy bardzo fajne, ciekawe rozwiązania, jak klasy postaci, które mają swoje tam, powiedzmy, rzeczy specjalne, umiejętności. Dobra, bo tutaj już się... No właśnie, <laughs> musiało się to skończyć, ale dzięki temu pokażę wam umiejętności specjalne. A więc tak, możemy wysłać na naszych przeciwników wielką rakietę lecącą, no, z góry. No i tak oto załatwić kogoś poprzez atak. Możemy zablokować ich, e, tak jakby te specjalne umiejętności poprzez E M C Jammera oraz możemy też wykorzystać Huntera, czyli to. <laughs> To jest naprawdę bardzo, bardzo satysfakcjonujące w tej gierce, że takie rzeczy są. Ogólnie gierka na moim Samsungu Galaxy S siedem, czyli dość starym urządzeniu, chodzi naprawdę dobrze, płynnie, z nagrywarką, bez nagrywarki, na średniej grafice, ponieważ tylko taką nam dają twórcy do gry na tym telefonie. Kurde, no mam karabin taki mniej więcej na sześć metrów, a nie kurwa dwadzieścia, no. Ale dobra. Mam nową kosę, w sensie, no, skina do kosy mam jakiegoś, bo tam dostałem z... Już nie wiem z czego, z pasa chyba, bo tam teraz pas jest. Bardzo fajny jest model w ogóle pasa. No nie mogę tak strzelać z daleka, bo nie trafię ich nigdy, bo to jest karabin na bliski dystans. No, dobra, dobra, trzeba zmienić troszeczkę taktykę. Może zmienimy sobie... Dobra, nie, nie, nie zmienimy sobie nic. Trzeba podejść do nich troszeczkę bliżej. Tutaj ogólnie jest bardzo fajna miejscówka, że przechodzimy sobie dołem. Okej, lecimy tędy. I ogólnie powiedzcie, jak wam się podoba gierka. Na pewno nie można tego otworzyć, bo mi się podoba bardzo. Na Battle Royale też jest bardzo fajna rzecz, że nie możemy sobie zadać obrażeń od upadku. To też jest bardzo fajne, bo możemy latać na naszej lotni, co jest naprawdę spoko, spoko. Bardzo mi się to podoba, jeżeli chodzi o system, o wrażenia czysto graficzne, no nie? Że tak lecimy na tej lotni i tak dalej. To jest bardzo fajne. To jakby tak szli cały czas, to bym tak samo mógł tutaj stać, no nie? Ale myślę, że raczej zmienią taktykę. Dobra, wezmę, zablokuję im specjalne umiejętności. Chłop się tam respi! Ma spawn protection. Dobra. Dobra. Gdzie ty jesteś? Dobra, walić go. Okej, mamy... No to sobie puśćmy takiego predatora. No, tylko jedna osoba umrze. No nie, nie jedna osoba umrze, bo mi ktoś zabrał. Frajer. No ale dobra. I tak, i tak wygrywamy. No ale kurczę. Niesatysfakcjonujące było to zakończenie, bo mi <laughs> zabrał tego killa. Śmieszne byłoby to, by to się okazało, że to zaraz te, ta rakieta by spadła, no nie? No, w to miejsce, chociaż chyba to nie ten typiarz akurat. No ale okej. Także co, mi się bardzo gierka podoba. Soccer Stars też jest fajna gierka, ale nie o niej dzisiaj mówimy. Ehm, bardzo fajna gierka, lubię w nią grać. Od teraz naprawdę ją katuję w tym momencie, bo przypomina mi stare czasy, przypomina mi początek, e, można powiedzieć, gamingu. I przypomina mi naprawdę bardzo fajne czasy, w których naprawdę świetnie się bawiłem. Więc co? Gierka bardzo płynnie chodzi, gierka jest marki Markowa, tak? Call of Duty, studia Activision. To też dodaje jej jednak troszeczkę prestiżu, bo jednak to jest Call of Duty, a nie Modern Combat pięć Blackout. A, tak jeszcze kończąc historię o Modern Combat pięć Blackout, no po tych trzystu godzinach i powiedzmy wydanych sześciu stówach na gierkę, no to dostałem bana za używanie emulatora, którego nigdy nie używałem, ponieważ mój komputer zawsze był gorszy od mojego telefonu, tableta, bo mam gówno komputer. No i ogólnie no to Gameloft słynęło z takich <laughs> losowych banów, bo czemu nie? Także straciłem wtedy konto, no i tak oto moja przygoda z Modernem się skończyła. Ale same wrażenia, które zapamiętałem, będą cały czas w pamięci fajne. Ciekawe, ile jest strzałów do tej bazuki, bo to bazuką już grałem na Battle Royale'u, gdzie Battle Royale według mnie jest o wiele fajniejszy od P U B G Battle Royale'a, ok? Jest ym, takim Battle Royalem, jaki naprawdę ja potrzebowałem. Po pierwsze, jest bardzo dużo takich y, rozwiązań, jak y, jakieś właśnie lotnie, jak y, umiejętności specjalne, mamy grapla, grapple hooka, mamy różne ciekawe rzeczy, mamy klasy postaci, dzięki czemu z kolegami możecie grać i wybierać odpowiednie klasy postaci. Większość jest blokowanych na początku, także w sumie spoko, no nie? No i co, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Napiszcie, jak się wam podoba gierka, napiszcie, czy chcielibyście więcej odcinków z tej gierki. Zostawcie lajka, zostawcie suba, wszystko, co się da, zróbcie, bo będzie mi bardzo miło. No i to by było na tyle. Hej!